Ta msza święta tradycyjnie do dzieci. Może widzę, że parę dzieci jest na kościele. Może zaprosiłbym was do przodu. Chodźcie na chwilkę. Tutaj jest dużo miejsca. Możemy się roz, rozciągnąć, a mnie będzie się łatwiej mówić, jak was tutaj będę widział z przodu. Chodźcie, chodźcie. Kilka rzeczy mam też, sobie zobaczymy. Będzie nam łatwiej na pewno. Moi drodzy, gdybym was zapytał o jakiś... Przejdźcie tutaj z tej strony sobie bardziej, bo tu mi krzyż zasłania. Pismo Święte ma wielu bohaterów różnych, takich ważnych, mniej ważnych. Potraficie na pewno wymienić kilka osób, bohaterów Pisma Świętego. Potraficie czy nie? Proszę bardzo, spróbuj. Pierwszy z brzegu. No Pan Jezus, no najważniejszy, główny. Co jeszcze? No apostołowie moglibyśmy wymieniać dwunastu po kolei. Jeszcze jakiś? No, Nina, kojarzysz coś? Pamiętasz? No Mojżesz to taki nie, już Stary Testament, bardzo dobrze. No jest oczywiście Maryja jeszcze. Mamy miesiąc maj, więc tam macie Maryję, taka nietypowa ta figurka jest, można się jej później przyjrzeć. Ale y, są takie, tacy oba, ob, bohaterowie też, y, którzy nie są takimi oczywistymi bohaterami, którzy nawet nie są ludźmi. Y, bo bohaterem w Piśmie Świętym może być na przykład owoc. Może być? Znacie jakiś owoc, który by był takim, takim bohaterem w Piśmie Świętym znanym? No jabłko, to jest pierwsze, co nam się przynosi, przychodzi do głowy. Aczkolwiek to jest taka ciekawa sytuacja, bo to jabłko to tak naprawdę nie było jabłko, nie, nie było tego jabłka, to było albo figa, albo ewentualnie granat. Widzieliście kiedyś figę, taką, taki owoc? Nie taki zasuszony, tylko taki na drzewie. Widzieliście? Taki dużo mniejszy. Ewentualnie granat, to granat też pewnie widzieliście. Nie ma jabłka w Piśmie Świętym. Ale kojarzy nam się jabłko i rzeczywiście od tego się zaczęło. To był taki owoc, mówimy o tym owocu, który Ewa zerwała z drzewa. To taki owoc, który, od którego zaczął się, zaczął się cały problem z grzechem. Natomiast są też inne owoce i takim jednym z najbardziej popularnych, chyba najbardziej popularnym jest taki, taki, są takie owoce bardzo dobre zresztą do jedzenia i dlatego ja przyniosłem sztuczne, bo mogłyby nie przetrwać tego kazania, ale ładnie wyglądają, tak? Wiemy, co to jest, to nie trzeba mówić, ale powiedz, Tomek. No winogrona. E, bardzo popularny i chyba najczęściej wspominany owoc w Piśmie Świętym. Zresztą jak się rozejrzycie po kościele uważnie, to zobaczycie tych winogron więcej. Widzicie gdzieś?
No, ciężko zobaczyć, ale popatrzcie, choćby tutaj jest na moim ornacie, albo tutaj na rękawach nawet są. Tutaj. A jak popatrzycie, nie widać świecy. To nawet na paschale, czyli tej świecy, która tam stoi z tyłu, ona jest ozdobiona na dole i tam też są winogrona. I moglibyśmy tak szukać i tych winogron znajdziemy bardzo dużo. No, przy ołtarzu za chwileczkę przyniesiemy do ołtarza takie przetworzone winogrona, tam są w takiej ampułce w postaci, co się robi z winogron? No, no wino, w postaci wina. Więc, więc bardzo dużo o tych winogronach w Piśmie Świętym jest. I dzisiaj Pan Jezus też mówi w Ewangelii o krzewie winnym, bo nie wiem, czy wiecie, że winogrona rosną na krzewach, na krzakach. Rosną w postaci takich kiści, jak tutaj widzimy. I co Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii o, takim, o takich winogronach? Mówi o, o, mówi o latorośli. Mówi, ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Co to jest latorośl? Czy mi ktoś powie? Wiemy czy nie? To strzelajcie. Wiem, że nie wiecie. Co to może być latorośl? Proszę? No nie, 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 nie. Latorośl to jest część tego krzaka, krzewu winnego. Jakbyśmy oberwali, nie chcę tego robić, bo to są oczywiście sztuczne, pewnie można by to zrobić. Jakbyśmy oberwali te owoce z tego, z tej gałązki, to ta gałązka to jest latorośl. I ona musi być, żeby te winogrona mogły rosnąć, musi być połączona z czym? No jak wezmę taką gałązkę, proszę? No z krzewem, tak? Z tym krzewem, na którym rośnie. Jeżeli wezmę taką gałązkę win, winorośl, taką, taką gałązkę z, z takimi jeszcze malutkimi, niedojrzałymi winogronami i ją oderwę od krzaka, przyniosę sobie do pokoju, postawię, nie wiem, w wazonie, to one, one doros, do, dojdą, do, urosną? No nie, nie? Dlatego, że one muszą, żeby były dojrzałe, żeby urosły tak jak te tutaj sztuczne, żeby były takie, no to muszą być połączone z tym krzewem, muszą być połączone z tym krzakiem, na którym rosną. Jeżeli się je oderwie, taką kiść na przykład, to co się z tym stanie? Powiedzmy, że one są takie niedojrzałe. Co się z nimi stanie, jeżeli je oderwę od krzaka? No może nie od razu, ale najpierw zaczną tak wyglądać coraz gorzej, już nie będą takie ładne, błyszczące. Zaczną się robić coraz mniejsze, zaczną się tak kurczyć, zaczną maleć, zaczną, tak jak mówi Tomek, w końcu po prostu gnić. Oczywiście można je zjeść, można je ususzyć umiejętnie i wtedy będziemy mieli co?
No wino będziemy mieli, jak wyciśniemy sok i, i zostawimy, a jeszcze można jedną rzecz zrobić. Można je wysuszyć w taki sposób gdzieś na słońcu powoli i co się wtedy stanie? A rodzynki jedliście kiedyś? No to co to są rodzynki? No wysuszone winogrona. Ale proszę zobaczyć właśnie na, na przykładzie rodzynek, że te rodzynki z takiego winogrona, powiedzmy, że jest taki, taki rodzynek jeden, no to rodzynki są takie malutkie, pokurczone i, i zupełnie niepodobne do, do tego. Dlatego, że one oderwane od krzaka no już nie potrafią rosnąć. Jeżeli się, <clears throat> się nimi nie zajmiemy, no to po prostu się zmarnują. I dlaczego Pan Jezus dzisiaj mówi właśnie o tych winogronach? Dlatego, że Pan Jezus porównuje nas do takiej gałązki. My jesteśmy tymi gałązkami. I na tej gałązce ma być co? To co tu jest? No owoce. Na tej gałązce mają być owoce. One mogą być różne, a powinny być takie ładne jak te. Ale te owoce będą na tej gałązce tylko wtedy, kiedy ta gałązka będzie połączona z krzewem. Kto jest tym krzewem w Ewangelii? No Pan Jezus. No właśnie. Więc to już mamy wyjaśnione, dlaczego Pan Jezus o tym mówi. Więc Pan Jezus chce nam powiedzieć, że żebyśmy przynosili owoce, czyli żebyśmy byli blisko Pana Boga, żebyśmy byli dobrymi ludźmi, żebyśmy potrafili właśnie przynosić owoce, żeby wszyscy byli z nas zadowoleni, to rzeczywiście musimy cały czas być połączonym z Panem Jezusem. A co to znaczy być połączonym z Panem Jezusem? Jak myślicie? Co nas łączy z Panem Jezusem, czyli z tym krzewem? Przede wszystkim mo-li, no modlitwa. Przede wszystkim modlitwa. I zobaczcie, czasem nam się nie chce modlić, czasem yy, wydaje nam się, że nie mamy czasu na modlitwę. Różne rzeczy nas odciągają od modlitwy, ale zawsze sobie trzeba pomyśleć, że jak coś mnie odciąga od modlitwy, albo jak mi się nie chce modlitwy, to tak jakby ktoś mnie odrywał po kawałeczku od tego krzaka, od tego krzewu, którym jest Pan Jezus. Za jedną, jak raz odmówię, nie odmówię modlitwę, to się, to się nic nie stanie. Ale jak nie odmówię drugi, trzeci, czwarty, w końcu przestanę się w ogóle modlić, bo nie będę miał na to czasu, bo mi się nie będzie chciało. I w końcu może się okazać, że jestem dorosłym człowiekiem i w ogóle zapomniałem o modlitwie i jestem takim krzewem, Który, taką gałązką, która jest odcięta zupełnie. I może tego nie widać na zewnątrz, ale moja dusza, z moją duszą dzieje się to, co z tymi winogronami, jeżeli je odetniemy od krzewu. Czyli zaczyna się kurczyć, zaczyna się marszczyć, zaczyna się zmniejszać i staje się taka zasuszona. Dobrze, jeżeli zasuszona, prawda? Taka nieczuła zupełnie na, na Pana Boga. Oczywiście <clears throat> tych winogron się nie da uratować, trzeba je po prostu by było zjeść. Czy zrobić z nich wino, czy te rodzynki. Natomiast naszą duszę oczywiście Pan Bóg może uratować w każdej chwili, może nas z powrotem połączyć z tym krzewem, no ale to jeszcze trzeba chcieć. A jak człowiek rzeczywiście tak długo się nie modlił, zaniedbał tą modlitwę, zaniedbał to, żeby pamiętać o Panu Bogu, no to potem mu ciężko będzie do tego Pana Boga wrócić. Ciężko będzie z powrotem połączyć się z tym krzewem. Więc taka pierwsza i najważniejsza nauka, myślę, z tego dzisiejszego czytania jest taka, żebyśmy byli takimi, tak, taką gałęzią, taką winoroślą, która przynosi takie piękne owoce i nie takie sztuczne jak te oczywiście, tylko takie rzeczywiście, które się nadają do zjedzenia, a w naszym przypadku takie, które będzie widać na zewnątrz, bo jak człowiek się modli i jak człowiek jest blisko Pana Boga, to to widać na zewnątrz, bo inaczej się zachowuje, inaczej zupełnie postępuje, potrafi być miłym, dobrym dla drugiego człowieka, potrafi pomagać, potrafi wspierać drugiego człowieka i tak dalej. I nie trzeba go prosić dziesięć razy, żeby coś zrobił. To są właśnie wszystko te owoce. A jeżeli zapomnimy o modlitwie, oddalimy się od Pana Boga, no to też te owoce będą takie małe, zielone, kwaśne, niedobre. I tak też będzie się na nas patrzeć. Dlatego Pan Jezus tak podkreśla dzisiaj, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. No więc właśnie o to chodzi. Kto trwa we mnie, czyli kto się modli, kto pamięta o mnie codziennie, rano, wieczorem i w ciągu dnia może, ten przynosi owoc obfity i tylko wtedy. Sami z siebie, to też Pan Jezus dzisiaj mówi, sami z siebie nic nie możecie uczynić. Sami to wiemy, że jesteśmy słabi, czasem leniwi, nic się nam nie chce, czasem trzeba nas o coś prosić dziesięć razy. To tak jesteśmy właśnie bez tego połączenia z Panem Jezusem. Dlatego Warto się starać i pamiętać o tym, żeby rzeczywiście ta modlitwa była w naszym życiu obecna i żeby być częścią tego krzewu, jakim jest Pan Bóg, bo wtedy będziemy wydawać piękne owoce. Dziękuję Wam na dzisiaj.